Witam serdecznie <clears throat> wszystkie barany, barany słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. <clears throat> Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie barany? Przede wszystkim Wasza planeta Mars przez cały miesiąc będzie w ognistym znaku Lwa, ym, ustawiając się w pozytywnym aspekcie trygonu do Waszego znaku, dając Wam siłę, energię, ym, y, czas na ekspansję, czas na otwieranie własnych działalności, czas na wykorzystanie swoich talentów, świetny czas na pokazanie się, na miłość, na zabawę, więc tutaj bardzo pozytywna energia. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przez cały miesiąc będzie w Waszym znaku, więc jakby tutaj wiecie, jesteście odważni, wiecie, czego chcecie, nie oglądacie się za siebie. Tutaj świetny czas na randki, na romanse, na seks. Jesteście w swojej energii, wiecie też, jak zdobywać pieniądze, wiecie, jak osiągnąć swoje cele. Do dziesiątego również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu jest w Baranie, więc tutaj mówicie, co myślicie. Jesteście odważni również w słowie. Od dwudziestego Słońce wejdzie do znaku Bliźniąt i ustawi się w pozytywnym aspekcie sekstylu do Waszego znaku, dając Wam nowe szanse, nowe możliwości. Świetny czas na, y, spędzony y, na czasie z przyjaciółmi, na podróżach, na y, różnego rodzaju spotkaniach, również intelektualnych. Ale najważniejszym wydarzeniem jest to, że Saturn, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, planeta ambicji, planeta odpowiedzialności, wchodzi dwudziestego piątego maja do Waszego znaku. Więc tutaj no, dużo się będzie działo. Również Pluton wejdzie w retrogradację, ale o tym za chwileczkę Wam opowiem. Zaczynając od początku. drugiego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Waszym znaku, łączy się z Neptunem, planetą miłości, planetą duchowości. Neptun, który wszedł do Waszego znaku, rozpoczyna swój cykl, ponieważ Baran, czyli Wasz znak, jest pierwszym znakiem zodiaku i tutaj łączy się z Wenus, więc tutaj wspaniałe wizje, yy, świetne randki, ale pamiętajcie, yy, Wenus i Neptun, yy, wszystko zależy od tego, jak to ustawione jest w Waszym kosmogramie. Może też dawać iluzję, tak? Może dawać kłamstwo, może dawać takie zauroczenie. Więc tutaj ostrożnie, to nie jest dobry dzień na rozpoczynanie czegoś, ponieważ nie wiemy wszystkiego, tak?
czwartego maja Pluton, planeta transformacji, przemiany, który jest w znaku wodnika, ale jest ustawiony w sekstylu, czyli w pozytywnym aspekcie do waszego znaku, wchodzi w retrogradację. Pluton wchodzi w retrogradację na kilka miesięcy, będzie w niej aż do czternastego października i tutaj jest taki czas na retrogradacji zastanowienia, pożegnania. Również chodzi tutaj o Waszych przyjaciół, o to, z kim się przyjaźnicie, z kim spędzacie czas, jacy są ludzie, którzy Was otaczają. Pewne przyjaźnie mogą się skończyć, pewne ym, kontakty, z pewnych grup możecie zrezygnować, z udziału w jakichś grupach. Tutaj zobaczycie, że nie wszystko Wam odpowiada. piątego maja Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jeszcze jest w Waszym znaku, czyli w Baranie, ustawia się w sekstylu do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. To daje nowe jakby możliwości. Tutaj szybkie myślenie, tak? Szybkie myślenie, szybkie działanie. Być może pomyślicie o jakimś kursie, o żeby zwiększyć swoje kompetencje. Będziecie chcieli się czegoś nauczyć, podpiszecie jakąś nową umowę, rozpoczniecie jakąś nową współpracę. To bardzo fajny dzień. szóstego maja natomiast Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która również jest w waszym znaku, ustawia się w sekstylu do Plutona, planety przemiany, planety transformacji, a sekstyl to są nowe szanse, nowe możliwości, więc tutaj być może współpraca z kimś nowym, być może ktoś was poleci, gdzieś proteguje. Świetny czas również na pokazywanie się w internecie. Jesteście pełni odwagi, tak? Słońce jest w byku. Myślicie tutaj, jak zarobić pieniądze, co jest dla mnie ważne, czy to, co robię, sprawia mi przyjemność, więc tutaj odwaga do nowych działań. <clears throat> dziesiątego maja Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, przechodzi do znaku Byk. Tutaj Merkury w byku, wiecie, nie podejmuje decyzji szybko. Byk jest powolny, byk jest stateczny, potrzebuje się zastanowić, czy na pewno na tym zarobię, czy co zyskam dzięki temu, czyli kalkuluję, tak? Dobrze, bo troszeczkę Was ściągnie na ziemię, więc tutaj ym, mocno będziecie myśleli o sposobach zarabiania pieniędzy, o tym, jak pracuję, czy to lubię, czy to mi sprawia przyjemność, czy dobrze zarabiam, czy jestem odpowiednio wynagradzana, wynagradzany. Więc tutaj y, troszeczkę Wasze myślenie troszeczkę i, i, i co za tym idzie, mówienie o czymś, czy podpisywanie jakichś umów, tutaj troszeczkę więcej, więcej takiej rozwagi. W tej energii odbywa się dwunastego maja pełnia księżyca <clears throat> w znaku Skorpiona. Pełnia odbywa się u Was właśnie na osi finansowej. Pieniądze od innych ludzi, moje pieniądze, moje wartości i wartości innych, więc tutaj Księżyc w Skorpionie nie czuje się za dobrze, moi drodzy. Więc tu jakieś podczas pełni również Merkury ustawia się w kwadraturze do Plutona. Merkury to komunikacja, współpraca, biznes, Pluton, przemiana, transformacja, więc tutaj może myślicie o zmianie pracy, o zmianie sposobów zarabiania pieniędzy. Tutaj też na pewno wspólne finanse, finanse od małżonków, od mężów, od żon, pieniądze z banków, jakieś kredyty. Tutaj będziecie, to jest, pełnia jest czasem zakończenia, tak? Więc może będziecie chcieli coś zmienić, spłacić kredyt albo zmienić bank, tak? Bo zobaczycie, że na przykład ta współpraca Wam nie odpowiada. No, pełnia jest też mocna taka energetycznie, nerwowa, ponieważ Merkury w kwadracie do Plutona to jest taki, wiecie, że my czujemy taki przymus. Pluton jednak jest mocną planetą. Możemy też jakieś lęki odczuwać, tak? Lęki o pieniądze, lęki o finanse, czy się utrzymamy, czy odpowiednio zarobimy, tu idzie do Was zmiana, tak? Więc takie dylematy mogą się pojawić. osiemnastego maja Słońce łączy się z Uranem, planetą rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian. I u Was to jest właśnie w sferze Waszych finansów, Waszych wartości, pieniądze, pieniędzy zarabianych przez Was. Tego osiemnastego Merkury jest w kwadracie do Marsa, a Mars jest Waszą planetą, tak? Mars w Lwie, Merkury w Byku, więc tu jest konflikt, tak? Konflikt. Mm, być może czujecie, że nie możecie się spełnić, bo brakuje Wam pieniędzy, chcecie coś, macie jakieś marzenie, nie wiem, chcecie podróżować, chcecie coś kupić, ale y, nie do końca y, Wasze zasoby są na tyle odpowiednie, więc tu, no, tu jest tak nerwowo, tak? Ten osiemnasty. dwudziestego Słońce ustawi się w sekstylu do Saturna.
Słońce jeszcze na koniuszce Byka, sekstyl do Saturna, to są nowe szanse, nowe możliwości. Tutaj coś, wy coś ym, nad czymś myślicie, tak? Chcecie, coś planujecie, myślicie o tym, żeby być może zarabiać pieniądze w inny sposób. I Słońce przechodzi do znaku Bliźniąt dwudziestego. Słońce przechodzi do znaku Bliźniąt i ustawia się w pozytywnym aspekcie do waszego znaku. Tutaj czas na naukę, w najbliższym otoczeniu dużo się będzie działo, być może dużo ludzi będzie was odwiedzać, być może jakieś wycieczki, jakieś kursy, szkolenia. Tutaj dużo rozmów, dużo się będzie działo. To jest taka ciekawa energia dla was. dwudziestego drugiego maja Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, za pieniądze, za przyjemności, która jest w Baranie, czyli w waszym znaku, silna, namiętna, odważna, ustawia się w trygonie do Marsa, a Mars jest waszą planetą. Mars to planeta energii, siły życiowej, działania. I Mars jest w Lwie, więc tutaj gorąco, takie wspaniałe randki, zabawa, świetny czas na imprezy, na przyjemności, na, na, no to jest duża namiętność, duża chęć pokazania się też, tak? I Słońce jest w sekstylu do Neptuna w tym dniu dwudziestego drugiego maja, czyli Neptun to jest planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, pfu, co ja mówię, miłości, rozwoju, duchowości. Yy, więc tutaj no, możecie się nawet zakochać, więc yy, tego Wam życzę oczywiście. I dwudziestego czwartego maja Słońce w trygonie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. Trygon to jest duża siła, ale nawet trygon Plutona mówi o zmianie, więc tu być może poznacie kogoś nowego, być może ym, bardzo dobrze będzie się Wam z kimś rozmawiało, być może po-, podpiszecie jakąś nową, intratną umowę. Tu u Was jest świetny czas na pracę z internetem, pokazywanie się na social mediach, być może zakładanie jakichś sklepów internetowych. Tutaj no, gwiazdy Wam sprzyjają. dwudziestego piątego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, połączy się z Uranem, planetą rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian. Po raz kolejny u Was to się dzieje w sferze finansowej, pieniądze zarabiane przeze mnie, czyli nagłe jakieś zakończenie, nagłe jakieś rozpoczęcie, tak? Jakiś pomysł. Tutaj dużo się może zdarzyć. Ym, zaraz ym, po tym, gdy Merkury połączy się z Uranem, Saturn wkracza do Barana. Saturn, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, planeta odpowiedzialności, planeta powagi, wchodzi do waszego znaku. To będzie taki czas dla was, barany, podsumowania trzydziestoletniego cyklu.
Saturn zaprasza do takiego poważnego przyjrzenia się swojemu życiu. Bardzo często pokazuje nam bezpośrednio poprzez jakieś wydarzenia, jak wygląda nasza sytuacja, czyli co wypracowałaś, wypracowałeś sobie przez te trzydzieści lat. Może to być coś ciekawego i będą to sukcesy, a może to być coś trudnego, jakieś zaniedbania zdrowotne, finansowe. Saturn wszystko pokaże, tak? Więc tutaj jest to bardzo ważny moment. Saturn też spotka się z Neptunem i tutaj Neptun mówi, chcę realizować swoje marzenia, chcę działać, a Saturn troszeczkę go, wiecie, troszeczkę go ustawia do pionu i mówi, okej, ale czy jesteś na to gotowy? Czy masz na to zasoby? Czy, mm, jak wygląda twoja sytuacja zdrowotna, finansowa, rodzinna? Więc troszeczkę tak uziemia, tak, tego Neptuna. Yy, ściąga go do ziemi yy, i mówi, stań yy, twardo na nogach i popatrz, jak wygląda rzeczywistość. Więc to jest bardzo ważny dzień dla Was. dwudziestego szóstego maja Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi do znaku bliźniąt, bliźniąt, a Merkury w bliźniętach czuje się wspaniale, jest w swoim znaku, tak, którym włada. Więc tutaj na pewno przyspieszy komunikację. Dużo się będzie u Was działo, dużo znajomych, dużo odwiedzin, dużo ruchu, dużo działania. Być może będziecie się przemieszczali. To są krótkie jakieś podróże, tak? Ale mm, dobry czas dla biznesu, dobry czas dla handlu, do wymiany informacji, do nauki, kursy, szkolenia. To wszystko będzie szło z łatwością. I Merkury, gdy wejdzie do bliźniąt, ustawi się w sekstylu do Saturna i do Neptuna, które są w waszym znaku, w Baranie. Czyli Merkury mówi, nowe szanse i nowe możliwości stoją przed tobą, nowe współprace, nowe kooperacje, nowe umowy, nowe pomysły. Tutaj ruszaj z działaniem, tak? I w tej energii odbywa się nów Księżyca w znaku bliźniąt, moi drodzy. Nów, czyli Słońce i Księżyc łączą się w znaku bliźniąt i ten nów jest w sekstylu do waszego znaku, czyli nowe szanse, nowe możliwości. Podczas nowiu Merkury ustawia się w trygonie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. To jest piękny aspekt, aspekt zmiany, pozytywnej zmiany. Być może tutaj ktoś was poleci, być może poznacie ludzi, którzy, którzy żyją mm, y, inaczej, myślą inaczej, są otwarci, bardziej nowocześni i to wam bardzo będzie odpowiadało. Więc tu być może jakaś zmiana w najbliższym otoczeniu, być może przeprowadzka, być może nowa praca, podpisanie nowej umowy, jakiś kurs, szkolenie, które odmieni wasze życie.
I trzydziestego maja Słońce łączy się z Merkurym. Znajduje się to w znaku Bliźniąt i w sekstylu do waszego znaku. Więc powiedziałabym, że druga połowa miesiąca to jest tak, że wszystko przyspiesza, tak? Trudna jest tutaj ta pełnia Księżyca w znaku Skorpiona, ponieważ Księżyc w Skorpionie nie czuje się dobrze i tutaj no jakby widzę, że mocno w tym miesiącu podkreślone są u Was sprawy finansowe. Więc jakby tutaj może być, nie wiem, rezygnacja na przykład z jakiegoś pomysłu. Zobaczycie, że na przykład za dużo by Was to kosztowało, że nie chcecie już tyle poświęcać. To jest zamknięcie jakiegoś tematu, tak? Nie jest to łatwe dla Was do przełknięcia, ale, ale tutaj żegnacie się z czymś, tak? Być może jakaś długoletnia współpraca z bankiem, z jakąś ubezpieczalnią, tutaj czujecie się w jakiś sposób być może wykorzystani, oszukani i nie będziecie chcieli, mówię o pełni, która się odbywa dwunastego maja, ale nów jest piękny. Więc tak naprawdę, drogie barany, yy, bardzo ważne yy, to, że ten Saturn wchodzi do waszego znaku. Yy, na pewno Saturn uczy odpowiedzialności, uczy systematyczności, troszeczkę zmusza nas również do dyscypliny, yy, do jakichś zmian w życiu, które są konieczne. W taki sposób nam pokaże, że, że, że nie mamy wyjścia, już nie da się udawać, że czegoś nie widzimy, tak? Że trzeba coś zmienić. Często ym, po prostu ym, Saturn zmusza nas do regularności również, tak? Do odpowiedzialności za siebie, za swoje życie. Także kochani, wszystko przed Wami. Zapraszam oczywiście na konsultacje do mnie, jeżeli y, ktoś chciałby poznać siebie, poznać swoje talenty, swoje możliwości, jakie są najlepsze sposoby zarabiania pieniędzy dla mnie, czy to jest dobry czas na zmianę, na otwarcie własnej działalności, na zakończenie współpracy, na budowę domu i tak dalej. Zapraszam serdecznie. Również w kwestii takiej poznania siebie, zrozumienia siebie, swoich emocji, tego, co się we mnie dzieje, również się tym zajmuję, jestem coachem, jestem pedagogiem, więc zapraszam serdecznie. A na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wspaniałego miesiąca, jak najlepszego wykorzystania tych szans, które los przynosi. I do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.